Cześć. Zanim przejdę do głównej części, głównego tematu naszego spotkania dzisiejszego, chciałem przypomnieć o licytacji, która właśnie dzisiaj się kończy. Licytacja, o której mówiłem 10 dni temu. Chodzi o zbiórkę na najdroższy lek na świecie dla dziewczynki z Olsztyna, dla Kingi Ryc, która jest chora na SMA. Także jeśli ktoś nie widział tego, to zapraszam. Na moim kanale jest film na ten temat. Przedmiotem licytacji jest wyprawa na jezioro Volkerak, gdzie będziemy łowić szczupaki, sandacze i okonie. Mam nadzieję ogromne, ogromne okazy tych gatunków razem z Mateuszem Baranem z jego łódki, moim przyjacielem z Belgii. Także zapraszam, jest szansa wygrać tą licytację i wybrać się ze mną na ryby. Ale przechodzimy do pytań. W tym odcinku właściwie zajmę się jednym zagadnieniem, które zaprząta Waszą uwagę, wielu z Was w każdym razie od dawna. Było na ten temat kilka pytań, no i postanowiłem się tym zająć. Trochę to odkładałem, bo jest to zagadnienie bardzo rozległe, trudne, takie, którym zajmują się naukowcy, ichtiolodzy i nie tylko, nawet filozofowie od wielu, wielu lat. Chodzi o odczuwanie bólu u ryb i o cierpienie ryb. Pierwsze pytanie zahaczające trochę o tą tematykę przesłał dawno temu już kolega Damo Fishing. Wiadomo, że łowiąc pstrągi pozbywamy się wszelkich zadziorów w naszych hakach. Ale dlaczego? Pstrąg to ryba delikatna, a przecież pysk okonia też jest wrażliwy na pęknięcia, a łowi się je hakami z zadziorami. Czym się różnią te dwa gatunki? Pozdrawiam. No tutaj wydaje mi się, że trochę się kolega zaplątał w swoich wątpliwościach, bo pozbywamy się oczywiście zadziorów, niezależnie od tego, na jaki gatunek polujemy. Jeśli ryby odczuwają ból, do czego za chwilę przejdę, to z pewnością nie jest duża różnica, nie występuje między pstrągiem i okoniem. Pozbywamy się zadziorów dlatego, żeby szybciej je wyhaczać i żeby spowodować mniejsze uszkodzenia w pyskach tych ryb, no i żeby mogły szybciej wrócić do siebie. Także jeśli ktoś ma ochotę pozbywać się zadziorów, no to robi to niezależnie od tego, na jaki gatunek poluje. Każdy powinien zdecydować w tej kwestii sam, ale myślę, że generalnie to jest dobry kierunek. Pytanie od kolegi, niestety, którego nick mi gdzieś umknął, które dostałem bardzo dawno temu, właściwie to jest główny temat naszego dzisiejszego spotkania. Mam jedno pytanie, które nurtuje mnie od dłuższego czasu. Szukałem materiałów na temat odczuwania bólu ryb i nigdzie nie ma konkretnych badań lub takich nie znalazłem. Tak sobie pomyślałem, że może pan jako ichtiolog powie mi więcej na ten temat. Miło byłoby usłyszeć wypowiedź fachowca. No cóż, dziękuję bardzo. Faktycznie w literaturze polskiej jest niewiele badań na ten temat i trudno je znaleźć. Natomiast w literaturze anglojęzycznej jest tego sporo.
I dzięki moim kolegom z Instytutu Rybactwa Śródlądowego, którzy wskazali mi pewne publikacje, odrobiłem dla Was pracę domową, no i troszkę się doszkoliłem, bo te badania rozpoczęły się dawno temu, w latach 60. i w ogóle dyskusja na temat problemu odczuwania bólu przez ryby i cierpienia ryb, no ale trwają właściwie do dzisiaj, więc temat jest no, ciekawy, ale też trudny i rozległy. Więc po pierwsze, czy ryby odczuwają ból, czy cierpią? No, najlepiej byłoby zapytać takiego karpia czy szczupaka. Bolało? No, oczywiście możemy zapytać, ale nie należy spodziewać się odpowiedzi. W związku z tym w swoich dociekaniach, w tych wszystkich rozważaniach musimy kierować się po pierwsze badaniami oczywiście naukowymi, po drugie obserwacjami z praktyki, własnymi obserwacjami, no i po trzecie, jak zwykle, zdrowym rozsądkiem. Oczywiście badania na temat budowy i działania, funkcjonowania układu nerwowego u ryb trwają od wielu, wielu dziesiątków lat. Natomiast można zaobserwować pewną intensyfikację tych dyskusji od lat 60. I wtedy właśnie rozpoczęły się bardzo burzliwe dyskusje na ten temat. Powstało trochę raportów zleconych jakby przez dwie strony barykady, jeśli można użyć takiego określenia. Pierwsza strona to są obrońcy praw zwierząt, którzy podważali humanitarną stronę wędkarstwa, a druga strona oczywiście to są wędkarze popierani przez cały biznes wędkarski. Wśród tych organizacji, które mocno zapisały się w historii tej dyskusji, wyróżniły się właściwie dwie. Pierwsza to była Niemiecka Liga Obrony Praw Zwierząt, DTSB, a druga była to amerykańska AFS, czyli American Fishing Society, czyli organizacja, która lobbuje za wędkarzami w USA. Dyskusje, jak powiedziałem, rozpoczęły się w latach 60. i nie zgadlibyście w którym miejscu, mianowicie w RPA. Tam w pewnym momencie, no właśnie na początku lat 60. była taka ogólnonarodowa właściwie dyskusja na temat humanitarnej strony wędkarstwa, cierpienia ryb i tak dalej. Natomiast to byłaby przyczynek do rozpoczęcia pewnych intensywnych badań naukowych. Zaczęto szukać naukowców, którzy chcieliby stworzyć takie raporty, jak to właściwie jest, czy to prawda, czy ryby mogą odczuwać ból. I w konsekwencji tego w 1972 roku w Niemczech powstała ustawa o dobrostanie zwierząt, która traktowała nie tylko o rybach, ale ogólnie jak powinniśmy jako ludzie postępować ze zwierzętami. No i między innymi znajdujemy tam taki zapis.
Nie można wywoływać u zwierząt bólu, cierpienia lub krzywdzić ich bez dobrego powodu. Oczywiście ten dobry powód to jest kwestia do dyskusji, natomiast rzecz jasna Liga Obrony Praw Zwierząt wykorzystała to jako argument przeciw wędkarstwu sportowemu, czyli wędkarstwu, które ma na celu nie pozyskanie mięsa, a łowienie dla przyjemności. Na zlecenie niemieckiego Ministerstwa do Spraw Rolnictwa i Leśnictwa powstało szereg raportów, które miały zbadać temat i ostatecznie dostarczyć argumentów, właściwie dostarczyć argumentów przeciw wędkarstwu. Taka jest prawda. Między innymi był to raport opisujący wyniki doświadczeń neurobiologa Doroty Schulz, która badała reakcję organizmu węgorzy na ubój węgorzy, które były uśpione, które dostały anestetyk i takich, które były zabijane na żywca, czyli bez znieczulenia. Wynik tych badań według pani Doroty był jednoznaczny. Węgorze odczuwają ból, ponieważ była to dla nich spora różnica, czy były zabijane na żywo, czy były zabijane po uśpieniu. Pojawiły się też inne wyniki badań, a konkluzja jednego z tych raportów brzmiała dość słabo, jeśli chodzi o nasze interesy wędkarskie. Mianowicie neurobiolog Heinrich Spieser pisał tak. Nie ma absolutnie żadnych wątpliwości, że wędkowanie powoduje ekstremalne cierpienia u ryb. Także tutaj jakby Liga Obrony Praw Zwierząt niemiecka dostała poważne argumenty do walki z wędkarzami i oczywiście zaczęła używać tych argumentów, wytaczając sprawy w sądzie przeciw wędkarzom. Pierwsza taka sprawa miała miejsce w 1986 roku, gdzie Liga Obrony Praw Zwierząt pozwała wędkarza wędkującego na zawodach na rzece Lippe za przetrzymywanie żywych ryb w siatce, później w celu ich wypuszczenia. Ten proces trwał aż 4 lata i ostatecznie w 1990 roku sąd ukarał tego wędkarza, uznał go za winnego sprowadzenia cierpienia na ryby i ukarał go karą grzywny. Kolejny proces odbył się w 2001 roku. Ukarano wtedy wysoką karą grzywny karpiarza, który złowił karpia, zrobił mu zdjęcia i go wypuścił. No i w zasadzie w tym momencie skończył się sport wędkarski w Niemczech, ponieważ było wiadomo, że na każdych zawodach wędkarskich pojawi się ktoś z tej Ligi Obrony Praw Zwierząt i oczywiście zakwestionuje zasadność i zgodność z prawem tego sportu. Niemcy w latach 80. byli na topie, jeśli chodzi o wędkarstwo gruntowe i nie tylko. No i na skutek działań tej Ligi Obrony Praw Zwierząt sport właściwie przestał istnieć w Niemczech. Sport wędkarski przestał w Niemczech istnieć. Oczywiście w Stanach sport wędkarski traktowany jest zupełnie wyjątkowo i w ogóle wędkarstwo, z uwagi na to, że od wielu lat wędkarstwo plasuje się na pierwszym lub drugim miejscu, jeśli chodzi o ulubiony sposób spędzania wolnego czasu.
Zawsze to jest albo golf, albo wędkarstwo i od kilkudziesięciu lat pierwsze, drugie miejsce zawsze jest dla wędkarstwa. Nie tylko dlatego, że po prostu Amerykanie lubią outdoor, lubią przebywać rodzinnie na łonie natury i łowić ryby, ale również dlatego, że wędkarstwo generuje bardzo poważne wpływy do budżetu amerykańskiego. Oczywiście również bierze się pod uwagę to, że jest to dość zdrowy sport. Przebywanie na świeżym powietrzu jest bez wątpienia bardzo zdrowe i powoduje po prostu, że kondycja społeczeństwa jako takiego jest lepsza. To też jest brane tam pod uwagę. W związku z powyższym Amerykanie rozpoczęli kontrofensywę, można tak powiedzieć. Oczywiście tam też były różne opinie na ten temat. Badania były zlecane przez jedną i przez drugą stronę, ale myślę, że patrząc z perspektywy czasu, te badania, wyniki tych badań i te opracowania należałoby traktować bardziej poważnie, bardziej serio. Te badania rozpoczęły się w 1998 roku, ale nabrały tempa w momencie, kiedy w 2001 roku ten karpiarz w Niemczech został skazany na karę grzywny. Wtedy to American Fishing Society zleciło sporządzenie raportu na temat bólu ryb neurobiologowi, znanemu amerykańskiemu neurobiologowi Jamesowi Rose. No i on rozpoczął badania, które zakończyły się sporządzeniem bardzo obszernego raportu na ten temat. Oczywiście Amerykanie współpracowali w tych badaniach z Niemcami. Te dwa ośrodki jakby wymieniały się doświadczeniami, wymieniały się wynikami swoich badań i konkluzja była dość druzgocąca dla przeciwników wędkarstwa, ponieważ stwierdzono bez wątpienia, że ryby nie mogą odczuwać bólu. Ale dlaczego? Zaraz Wam to wszystko opowiem. Myślę, że nie ma sensu tu zbyt głęboko wnikać w opowieści o budowie układu nerwowego ryb. Natomiast myślę, że warto by było powiedzieć coś na temat procesu tak zwanej nocycepcji. Jest to proces rozpoznawania uszkodzeń tkanek na skutek bodźców mechanicznych, termicznych czy chemicznych. Informacja o takich uszkodzeniach jest następnie przekazywana do ośrodkowego układu nerwowego. I zrozumienie różnicy, jaka występuje w tym procesie między ssakami i rybami, jest dość kluczowe dla całego zagadnienia. U ssaków ten proces rozpoczyna się podobnie, to znaczy sygnał przekazywany jest przez odpowiednie włókna do ośrodkowego układu nerwowego. Następuje odruch tak zwanej ucieczki lub unikania, czyli jak się sparzymy, to w pierwszej chwili odruchowo cofamy rękę, a ból dopiero przychodzi później, dlatego że kolejnym etapem jest przekazanie tego sygnału do kory mózgowej u ssaków i tam następuje Tam następuje to uczucie bólu. Stąd właśnie po tym pierwszym odruchu ucieczki, dopiero po chwili, po sekundzie czujemy ból. U ryb jest nieco inaczej, ponieważ ten pierwszy etap jest bardzo podobny, czyli jest odruch ucieczki, odruchowa reakcja ucieczki lub unikania, przekazywana przez odpowiednie włókna od miejsca, gdzie nastąpiło uszkodzenie, do ośrodkowego układu nerwowego, ale następnie ten sygnał nie trafia już nigdzie, ponieważ po prostu ryby nie mają kory mózgowej. W związku z tym to jest pierwszy jakby argument dość poważny na to, że nie można mówić o odczuwaniu bólu w rozumieniu ssaków u ryb. Takie reakcje odruchowe, o których powiedziałem, są kluczowe dla wszystkich organizmów do przeżycia w środowisku, natomiast nie mają nic wspólnego z bólem czy cierpieniem w rozumieniu ludzkim. Rzecz jasna doświadczeń, które badały te procesy, było bardzo dużo, ale wszystkie prowadziły do podobnych wniosków. Ryby nie mogą odczuwać bólu w naszym rozumieniu. Na mnie największe wrażenie zrobiło i najbardziej przekonujące było w tej kwestii doświadczenie, które polegało na tym, że, zresztą dość makabryczne, szczerze mówiąc, polegało na tym, że ryby zostały uśpione anestetykiem, następnie usuwano im jakąś część ciała i budzono je i sprawdzano, jaka będzie reakcja. Więc u ssaków tego rodzaju doświadczenia jednoznacznie wskazywały, że te zwierzęta odczuwały ból po takim zabiegu. W momencie, kiedy znieczulenie ustępowało, widać było, że cierpią, widać było, że boli ich po prostu. Są to normalne bóle pooperacyjne, tak jak każdy, kto miał operację, rozumie. Ustępują anestetyki, boli. Tam, gdzie coś jest zszyte, tam, gdzie coś zostało usunięte. Ryby natomiast nie wykazywały w ogóle takich reakcji. Zwyczajnie przystępowały do normalnych czynności życiowych, żerowały, wykazywały interakcje z innymi osobnikami. Także no, moim zdaniem jest to dość oczywisty dowód na to, że nie odczuwały bólu. Mam nadzieję, że Was to też przekonuje, bo mnie raczej tak. Myślę, że czas na takie krótkie podsumowanie tych dość długich wywodów. Po pierwsze, ryby nie mogą odczuwać bólu w rozumieniu naszym, ponieważ nie mają kory mózgowej. Po drugie, każdy z nas z praktyki swojej lub kolegów zna sytuację, kiedy szczupak czy sandacz był łowiony raz po razie, jednego dnia nawet. Nawet spinał się z rozerwanym pyskiem i łowiono go drugi raz. Czasami w ten sam dzień, czasami dzień po dniu. Ostatnio u nas dwóch kolegów złowiło pstrąga w odstępie dosłownie jednego dnia, tego samego pstrąga, bardzo dużego, ponad 60 cm.
W tym samym miejscu został złowiony, sfotografowany, wypuszczony. Następnego dnia dokładnie w tym samym miejscu to samo się zdarzyło. Myślę, że to jest też dowód, że jakoś specjalnie nie został uszkodzony. Oczywiście chwała wędkarzowi, który to zrobił poprawnie, ale też raczej nie cierpiał, nie męczył się, nie czuł jakiegoś dyskomfortu, tylko żerował normalnie, tak jakby się nic nie zdarzyło. Jakiś czas temu mówiłem Wam o swoich przemyśleniach na temat pstrągów. No przecież odżywiają się ciernikami, które są ich przysmakiem, a bez wątpienia w chwili połknięcia, złapania i połknięcia muszą spowodować jakieś drobne uszkodzenia w pysku ryby. Widocznie im to nie przeszkadza, to się szybko goi. Ważniejsze jest zdobywanie tego pokarmu, który jest bardzo kaloryczny, ale gdyby to wiązało się z jakimś wielkim bólem, to z pewnością pstrągi by unikały cierników. Inne zagadnienie to pytanie, czy ryby mogą cierpieć. Tutaj wyniki zarówno badań naukowych, jak i dyskusji między naukowcami, między neurobiologami a filozofami prowadzą do jednoznacznego wniosku, że ryby nie mogą cierpieć, ponieważ nie mają świadomości. Świadomość jest przypisana istotom wyższym, czyli naczelnym i człowiekowi. Oczywiście nie znaczy to, że mamy traktować te stworzenia w sposób lekceważący. Każdy powinien pamiętać, żeby traktować ryby z szacunkiem, jak najszybciej wyczepiać się z haczyków, jak najszybciej starać się je wypuścić, żeby jak najmniej czasu spędzały poza swoim środowiskiem. Nie tylko dlatego, że możemy mieć jakieś wewnętrzne problemy moralne, ale również dlatego, że w naszym interesie jest, żeby one jak najszybciej wróciły do normalnego życia, żeby mogły szybko się zregenerować, żeby mogły wejść z powrotem do cyklu biologicznego. Często chodzi tutaj o okazy, które, jak wiemy, są bardzo ważnymi reproduktorami swojej populacji. Tak więc w naszym interesie jest, żeby one bardzo szybko wróciły do normalnego życia. Poza tym, jak wiemy, tą podstawą ideologii catch and release jest to, że po prostu chcemy tą rybę złowić drugi raz, bo ilość wielkich ryb jest ograniczona w środowisku. No jeśli zabijemy jedną, to już niestety jej drugi raz nie złowimy. Albo ktoś jej nie złowi, co też ma podłoże całkiem fajne ekonomiczne, ponieważ ilość okazów w danej wodzie powoduje, że w to miejsce przyjeżdża kapitał i jakby wszyscy na tym korzystamy, również z podatków. Dość oczywiste jest też, jak na pewno zauważyliście, że wyniki tych badań i eksperymentów były wykorzystywane przez dwie strony barykady i interpretacje tych wyników były jakby tworzone na zlecenie tych, którzy zlecali te badania. I nie zawsze one były uczciwe, moim zdaniem, ponieważ jakby miały spełnić oczekiwania tych zleceniodawców. Więc myślę, że należy tutaj troszkę więcej zdrowego rozsądku użyć, własnego oglądu na sprawę, żeby wyciągnąć właściwe wnioski. Myślę, że dość dobrym podsumowaniem tego mojego wykładu tutaj krótkiego na temat bólu i cierpienia ryb Będzie konkluzja raportu Jamesa Rose'a, tego wspomnianego amerykańskiego neurobiologa z 2007 roku. Pozwolicie, że zacytuję ją. Jeśli aktywistom praw zwierząt uda się wyeliminować wędkarstwo, ryby staną się jeszcze bardziej abstrakcją dla naszych w dużej mierze zurbanizowanych populacji i nie będzie żadnej alternatywnej siły, która może zastąpić biznes wędkarski w ochronie ryb i troski o ich dobrostan. Jest to moim zdaniem bardzo mądre stwierdzenie, które wskazuje na jeden bardzo istotny fakt. To właśnie my, wędkarze, możemy jako jedyni możemy tak naprawdę zatroszczyć się o to środowisko wodne, ponieważ tak zwani miłośnicy praw zwierząt bardzo często działają trochę pod publikę, trochę ich działania są nakierowane na szum medialny, aniżeli na prawdziwą troskę o ten dobrostan zwierząt. Kto z nich zna się na rzekach, na jeziorach? Raczej obawiam się, że większość z nich w ogóle nie ma na ten temat pojęcia. To my, wędkarze, wiemy, jakie szkody mogą spowodować głupie działania człowieka, betonowanie rzek, głupie melioracje, zanieczyszczenia. Tak naprawdę no, ryb nie widać, więc żadna z nich nie wyjdzie, nie będzie krzyczała ratunku. Więc potrzebny jest tutaj ktoś, kto rozumie działanie ekosystemów wodnych, a wędkarze, a zwłaszcza świadomi, nowocześni wędkarze, właśnie w ten sposób działają i to oni mogą spowodować, że zatrzymają się pewne niekorzystne zmiany w środowisku. No i na tym myślę, że zakończę swój wykład. Mam nadzieję, że nie było za długo i zbyt nudno, bo jestem pewien, że wszyscy powinniśmy się edukować, dokształcać po to, żeby zrozumieć lepiej środowisko, które nas otacza. Nie tylko po to, żeby łowić więcej ryb, ale po to, żeby te ryby zostały dla naszych pokoleń, dla następnych pokoleń, żeby nasze dzieci i ich dzieci mogły jeszcze łowić piękne pstrągi i wielkie szczupaki w naszych wodach. I na tym zakończę. Do zobaczenia. Cześć.